Hmm, cóż to może znaczyć? Cóż to może znaczyć? Cóż to może znaczyć? Tak, dokładnie. Wysiadł akumulator. Czekamy na pomoc. Zaraz nam tu przyjedzie Polak. Podjedzie, pomoże. No, także dobrze, że tu, a nie gdzieś w lesie. Ale na szczęście nasi, nasi rodacy są sympatyczni. Powiedzieli, że się opluszczą trochę, okąpią się i nam pomogą.
Kurwa, no nie.
Cześć.
Cześć, dzień dobry, witajcie. <laughs>
Cześć, dzień dobry, witajcie. Weszła mi w moją kwestię, no ale dobra, niech ma. E, opuszczamy właśnie kemping, e, wyjeżdżamy sobie taką dróżką mało cywilizowaną, ale fajną. E, kemping rewelacja, super ludzie, e, mega warunki, nikt nie przeszkadzał, cichutko, e, fajnie, fajnie, naprawdę fajnie. Pogadaliśmy sobie teraz z Czechami na koniec, przyjechali, szukali miejscówki i polecili nam fajne miejsce na południu, e, nad morzem, fajny kemping, także jedziemy sobie go obczaić. E, Co z atrakcji dzisiaj? E, Dzisiaj z atrakcji będzie tunel, e, tunel cztery tysiące dwieście metrów, dwutubowy, jak podaje Wikipedia. Będziemy za niego płacić normalnie jak za autostradę na bramkach i będziemy wjeżdżali do, do, do tunelu, także na pewno Wam go pokażemy. Będziemy lecieli przez Jezioro Szkoderskie, przynajmniej obok, więc pewnie też zobaczycie to na przebitkach. No i pokręcimy się trochę pewnie po miasteczku, po plażach, spróbujemy sobie znaleźć miejsce na najbliższe dwa trzy dni.
Tak, bo chcemy po prostu odpocząć, poplażować, popluskać się w wodzie i, i poczuć taki klimat wakacyjny, morski.
Dokładnie i myślę, że z tego... Dokładnie. Więc w najbliższych dwóch, trzech dni jest szansa, że powstanie tylko jeden odcinek, bo będziemy chcieli po prostu też troszeczkę odpocząć i poskładamy ewentualnie z urywków e, tego, co się dzieje, poskładamy jeden odcinek. Tak, żeby też się skupić troszeczkę na odpoczywaniu. Chociaż muszę przyznać, że dzisiaj naprawdę odpocząłem.
Tak.
Gdyby nie ta mucząca krowa od rana, której nikt nie chciał, no nikt jej nie chciał wydoić, biedaczki. I tak się darła.
Tak, muczała od samej szóstej rano.
Tak, także, no dokładnie, od wschodu słońca.
Od wschodu słońca.
Jak tylko wschód słońca się pojawił, tak zaczęła się drzeć. Ale super, super, mimo wszystko widzieliście zresztą wschód słońca. Eee, spałem dzisiaj z otwartym bagażnikiem, totalnie rewelacja. Czekajcie, zamknę okna, bo wyjechaliśmy na główną drogę i trochę szumi. Także spałem dzisiaj z otwartym bagażnikiem, no dosłownie jak na tarasie. No coś pięknego. W nocy budziły mnie tylko ryby, które się spławiały co jakiś czas.
P- pluskały.
Dokładnie, wyskakiwały pokazać, jestem, jestem.
Wskakiwały z powrotem. Także, <laughs> także fajna sprawa. Także jedziemy. A, płacili. Hello. dwa pięćdziesiąt. Thank you. Bye bye. Tam da da dam, dojechali nad wodę.
Nad morze. Piękne, piękne niebieskie lazurowe.
Hopie, jak tam dużo wody, ty.
Ty. Ja hopie.
Jako dupno wanna.
<laughs> Ty żeś jest głupek.
Escape with us.
Zobaczcie, moi drodzy, mamy własnego follow me.
Dokładnie jak na lotnisku. Followek. Prowadzi nas.
O, ile ludzi.
O Jezus, ile tu ludzi.
No dobrze, znajdziemy sobie coś.
This is our toilet from the camping.
Okej.
It's free for campers.
Aha, to lecę.
There you have uh, drinkable water and also uh, during day hot shower.
Okej.
Afternoon, all campers come to shower and all hot water is
Okej.
place and thank you.
Okej. Czyli masz tu w ciągu, w ciągu dnia masz gorącą wodę, w nocy wyłączają.
Właśnie tak. Aha, no właśnie tak zrozumiałam, ale chciałam się ciebie zapytać jeszcze. Upewnić się, czy on to faktycznie powiedział.
I drinkable water.
E, nie pić wody.
Nie.
Można pić.
Pitna.
A pitna woda. A ja zrozumiałam, że nie właśnie.
Pitna woda.
Że nie jest to picie. Aha, bo widzisz tu.
Ja nie tam. Dobra.
A może w cieniu gdzieś będziemy stać. O, ciupsu.
Siulus to jakieś koczownisko.
Hmm, nie ma miejsca.
Jakie koczowisko.
Zajechaliśmy nad morze, moi drodzy. Eee, Camp Buljarica, tak się to nazywa?
Tak, boli
Coś takiego na plaży Buljarica. Eee, pierwsze odczucie? No tłoczno. Tłoczno, duże zamieszania. No, ale czego się spodziewać po kampie eee, pięć metrów od brzegu, nie?
Uważaj.
Praktycznie stoimy, no, no nie, dziesięć może, czy piętnaście.
No na placu.
No stoimy pla- przy plaży. Totalne multikulti, za sąsiadów mamy Niemców, Bułgarów, e, Słowaków, wszystkich mamy, także na parceli wszyscy stoją. No widokowo nie jest, ale za to jest tanio. Bo zapłaci, płacimy piętnaście euro za noc.
czternaście.
czternaście euro za noc. Więc myślę, że całkiem spoko. No posiedzimy tu dwa dni. Największym plusem tego wszystkiego jest to, że możemy bezpiecznie zostawić auto i możemy chodzić bez tych wszystkich gratów na plecach. Także wydaje mi się, że jest w porządku. Co to za podglądaczki?
No takie, o.
Miała mi pomóc, a ona nagrywa. O, ale to kuje.
Podglądaczki, jak rozwieszasz hamaczki.
Hamaczki. O, a to kuje.
Bo to chyba jest akacja.
Taka akacjowate trochę, nie?
Jakieś coś, no.
Nie wiem, ale kuje niesamowicie. No i drodzy, udało nam się rozłożyć. Ja leżę sobie na hamaczku. Tam jest Aga. Tam jest nasz mikrokamper van. No i jak widzicie, tak to mniej więcej wygląda. Nie będę tu po parceli chodził, żeby ludziom nie przeszkadzać. Generalnie tam za nami stoi przyczepa kempingowa. Tam mają obóz ludzie. Tam zobaczcie, tam jest następna parcela, tam stoi kamper. Tam stoi terenówka z namiotem na dachu. Tutaj są dwa namioty. Tu za krzakami już następni ludzie. A dosłownie tam, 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 w tamtą stronę mamy już wodę. Mamy już wodę i jest przyjemnie. Jest troszkę cienia. Jest drzewko. Udało się rozwiesić hamaczek. Więc chillujemy bombę. A potem może pójdziemy trochę nad wodę się poopalać. Także ogólnie jest dobrze, nie ma co narzekać.
No i tu już jest lepiej, moi drodzy.
No poza tą muzyczką.
O, to się wytnie.
Ale cudnie.
Dobra, idziemy dalej. No i fajne miejsce.
Co dziś szef kuchni poleca?
Pomidorowa paciaja z makaronem.
Paciaja.
Prawie, prawie jedno garnkowe danie trzeba było odlać.
Makaron. Porcja jak dla wojska.
No, no ja, ja gotuję, więc musi być, nie?
Maciek po prostu zapomniał, że my tak dużo już nie jemy.
Mhm.
Jeszcze się pokidał tym pomidorem.
Nie. Patrzcie, to są pomidory, to jest połówka pomidora. Także, drodzy Państwo, kroimy właśnie pomidora i będziemy go gotowali i przyprawiali. Palce lizać.
No powiedz coś.
I co, będziesz tak patrzeć na tą kamerę?
Nie no, powiedz coś, nie?
<laughs> Nie, teraz ty.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
<laughs> Dzień dobry, dzień dobry.
Ale mieliśmy nakręcić zakończenie.
Ale no właśnie zakończenie. No właśnie, co? Co właśnie?
No właśnie opuściliśmy dwudniowy kemping w Buljarice.
Tak. W Buljarice, tak jest. Popluskaliśmy się w morzu, było fajnie.
Tak, dwa dni popluskane, poopalane, poobijane.
Poleżone, pochillowane, poczytane.
Tak, ludzi wow, nie? Po prostu bardzo dużo, ale jako ciekawostka baliśmy się tego, że nadchodzi weekend i będzie balanga, bo tam się szykowali dosyć mocno, ale wygląda na to, że godzina dwudziesta pierwsza i normalnie jak nożem odciął jest cisza.
I cisza. A ludzie znikają, znaczy tubylcy, którzy mieszkają na kampingu, no to zostają, ale reszta...
No, gdzieś tam słychać takie, ta, gdzieś tam słychać dźwięki imprez, gdzieś tam tu słychać jak, jak siedzą, tam słychać o drugiej trzydzieści. Sorry, że tak się odwracam ten, ale coś mnie przewiało.
E, I mnie gdzieś tam karczycho boli. E, słychać gdzieś tam pojedyncze głosy, o drugiej trzydzieści gdzieś tam dwie ekipy zgarniały z nadmorza. Także słychać gdzieś pojedyncze ślady, ale to nie jest taka wielka balanga, której, której się obawialiśmy. Także super.
Żadnych dyskotek, żadnego ryku, krzyku i ten.
Tak.
Fakt, mieszały się, mieszały się piosenki i muzyki, bo w każdym barze leciało coś innego, ale do zniesienia.
Tak, myśmy mieli koło siebie takie rytmy latino, więc, więc całkiem fajnie tam można sobie było pochillować. E, trochę ci...
Nóżką potupać.
Tak, trochę cienia się trafiło. Przygody o akumulatorze. A nie wiecie, nie znacie.
No jeszcze nie znają, bo nie macie...
A nie znacie, bo na Instastory ci, którzy oglądali na Instastory, to wiedzą, a ci, którzy oglądają YouTube, nie wiedzą.
Nie wiedzą, tak.
Otóż wczoraj... Hmm, cóż to może znaczyć? Cóż to może znaczyć? Cóż to może znaczyć? Tak, dokładnie. Wysiadł akumulator. Czekamy na pomoc. Zaraz nam tu przyjedzie Polak. Podjedzie, pomoże. No, także dobrze, że tu, a nie gdzieś w lesie. Ale na szczęście nasi, nasi rodacy są sympatyczni. Powiedzieli, że się opluszczą trochę, okąpią się i nam pomogą.
A few moments later.
No dobra, minęło dwadzieścia parę minut. Coś mnie ruszyło, mówię, idę wyjrzę, nie? Wyglądam, gościa nie ma. Po prostu zawinął kopyta i uciekł. Także, no co wam mam powiedzieć, no gość... Wystarczyło przyjść powiedzieć, słuchaj stary, szkoda mi samochodu, bo faktycznie ładny samochód miał, Mondeo w wersji Titanium, całkiem sympatyczny, ładny. Wystarczyło powiedzieć, słuchaj stary, nie wjadę tam, bo mi auta szkoda. I okej.
Wystarczyłoby.
I okej. Straciłem przez niego prawie godzinę czasu i tyle. Ale dobra, mam nadzieję, że karma wraca. Yy, powiem tak, jestem na tyle dobrym człowiekiem, że gdybyśmy spotkali się na drodze i on miał problemy, to ja mu pomogę. Skoro jest bucem, to niech sobie będzie bucem. Ja wierzę w to, że karma wraca, więc, więc niech sobie robi co chce.
Tak, ale było to niemiłe.
Było to niemiłe, niesympatyczne, także nie róbcie tak.
Moi drodzy, to był znak. Bateria się rozładowała, także dała Maćkowi jasny sygnał, że ma przestać gadać. Ale nie wiem, czy jeszcze coś ważnego miałeś do przekazania?
Nie, nie, tak tylko chciałem wspomnieć, żeby tam zostawili pytania, które mają do nas.
No właśnie chciałam to powiedzieć, że, że jeżeli on już nie ma nic więcej do powiedzenia, to dla was teraz y, zadanie, komentarze, dzwoneczki, subskrypcje, wszystko, wszystko, wszystko.
Aha.
Powie...
Rodzina, piesek, wszyscy mają wiedzieć o tym, że istnieją odludki i odludki robią chyba fajne rzeczy, nie?
Tak. O, i to też nam możecie napisać, czy wam się po prostu podoba.
Dokładnie.
Albo co mielibyśmy zmienić.
Odwiedźcie na... Odwiedźcie nasze Instagramy, Facebooki yy, i inne social... No nie ma innych social mediów.
Nie mamy innych socjalów.
Znaczy TikToki są niby, ale TikToki na razie.
Ale my nie mamy TikToków. Nie, nie, to jeszcze nie. Nie, my chyba za starzy na TikToki.
Tak, także odwiedźcie tam te wszystkie nasze kanały, polubcie nas na Instagramie. Na Instagramie macie świeże rzeczy przed wypuszczeniem odcinków, często macie.
Tak, tak. W relacjach bardzo często się tam udzielamy, także będziecie mniej więcej na bieżąco.
Także odludki vlog. Yy... I już.
I tyle.
I tyle.
I do zobaczenia w następnym odcinku.
No i moi drodzy, no gdzie idziesz? Mówisz, że mamy światło i uciekasz. No gdzie chcesz iść?
Tam nie ma ludzi.
No ale tam nie ma światła.
No dobrze.